Ujęcia lub udaremnienia ucieczki osoby zatrzymanej, tymczasowo aresztowanej lub odbywającej karę pozbawienia wolności w związku z uzasadnionym podejrzeniem lub stwierdzeniem popełnienia albo przygotowania do popełnienia przestępstwa, o którym mowa w artykule piątym, ustęp pierwszy, punkt drugi ustawy z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące drugiego roku o Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Agencji Wywiadu. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja osiemset dwanaście, tysiąc dwieście dwadzieścia dwa, tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwa, tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery i tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja sto siedemdziesiąt dziewięć. Artykule drugim, ustęp pierwszy, punkt pierwszy ustawy z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące szóstego roku o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja sto osiemdziesiąt cztery, tysiąc dwieście dwadzieścia dwa i tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja sto siedemdziesiąt dziewięć. Artykule piątym, ustęp pierwszy, punkt pierwszy ustawy z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące szóstego roku o służbie kontrwywiadu wojskowego oraz służbie wywiadu wojskowego oraz służbie wywiadu wojskowego. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja tysiąc czterysta pięć oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja sto siedemdziesiąt dziewięć. dziewięć, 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 dziewięć. Konieczność udaremnienia ucieczki osoby pozbawionej wolności z aresztu śledczego lub zakładu karnego oraz osoby konwojowanej lub doprowadzanej, a także pościg za tą osobą. Dziewięć.